Serdecznie zapraszam do obejrzenia mojego autorskiego projektu jedwabnych kompletów stworzonych z myślą o naszych pacjentkach. Jest to dedykowana odzież pooperacyjna, która została zaprojektowana z dbałością o komfort, higienę oraz łatwość zakładania i zdejmowania. Kolekcja oferuje wszystko, co kobieta kocha najbardziej. Od uroczych zestawów piżamowych po koszule nocne, koszulki i szlafroki wykonane w całości z czystego jedwabiu, który stanowi najdelikatniejszą i najbardziej luksusową tkaninę, jakiej możesz doświadczyć. Noszenie jedwabiu ma wiele zalet. Pomaga regulować temperaturę snu, utrzymuje odpowiednie nawilżenie skóry oraz zapewnia doskonałą cyrkulację powietrza. Dla naszych pacjentek przewidzieliśmy także specjalną kieszonkę wewnętrzną na ewentualny dren pooperacyjny. Jeśli nie będzie potrzebna, można ją łatwo usunąć. Jedwabne komplety są niezwykłym i pięknym dodatkiem do damskiej garderoby, który zasługuje na swoje miejsce w każdej szafie.